Dzień dobry, witam Państwa na e, Komisji do Spraw Skarg, Wniosków i Petycji. E, otwieram posiedzenie Komisji e, Skarg, Wniosków i Petycji. Otrzymali Państwo porządek spotkania. Czy są jakieś uwagi do tego porządku? Nie ma uwag, dziękuję. E, głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku spotkania? Porządek spotkania został przyjęty jednogłośnie. Punkt kolejny. No to rozpatrzenie skargi z dnia dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i wydanie, przepraszam, wydanie opinii na temat, wydanie opinii na temat skargi. Dostali Państwo projekt tej opinii. Ja go zaraz przeczytam. Osoba prawna, spółka, osoba, osoba prawna złożyła w dniu dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do Rady Gminy Michałowice skargę na działanie wójta gminy Michałowice. Skarżąca zarzuciła wójtowi naruszenie dyspozycji artykułu dwieście dwadzieścia pięć K P A. Nikt nie może być narażony na jakikolwiek uszczerbek lub zarzut z powodu złożenia skargi lub wniosku albo z powodu dostarczenia materiału do publikacji o znamionach skargi lub wniosku. Punkt drugi. Naruszenie przepisów ustawy o dostępie do informacji publicznej. W rejestrach urzędu są stosowne daty i sygnatury. Oraz punkt trzeci. Naruszenie zasad uczciwej konkurencji poprzez niedopuszczenie do złożenia wniosku sanacyjnego w trybie artykułu dwieście pięćdziesiąt trzy K P A, artykuł czternasty, paragraf drugi K P A w związku z artykułem dwieście czterdzieści jeden K P A. Wezwaniem z dnia piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego nadanym przesyłką po-, poleconą na adres wskazany w skardze i doręczonym skarżącej w dniu dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku przewodniczący Komisji Skarg, Wniosków i Petycji wezwał skarżącą do złożenia w terminie siedmiu dni od dnia otrzymania wezwania wyjaśnień do wniesionej skargi w zakresie odpowiedzi.
Punkt pierwszy. Jakim działaniem wójt gminy Michałowice naraził osobę prawną, spółkę akcyjną na uszczerbek lub zarzut z powodu złożenia skargi albo wniosku i na czym ten uszczerbek polega? Punkt drugi. Na czym polega naruszenie przepisów ustawy o dostępie do informacji publicznej? I punkt trzeci. W jaki sposób wójt gminy Michałowice nie dopuściła do złożenia wniosku sanacyjnego i w jaki sposób, zdaniem skarżącej, naruszono zasady uczciwej konkurencji? Skarga została przekazana Komisji Skarg, Wniosków i Petycji celem przygotowania opinii. Rolą organów w celu rozpatrzenia skargi jest staranna ocena jej przedmiotu, ewentualnie w przypadku niejasności doprowadzanie do jego doprecyzowania. Biorąc pod, pod, powyższe pod uwagę oraz między innymi fakt, że każdy ma prawo do składania wniosków w Urzędzie Gminy Michałowice osobiście w biurze podawczym za pośrednictwem platformy ePUAP, pocztą elektroniczną lub za pośrednictwem operatora pocztowego, niezbędne dla rozpatrzenia skargi stało się doprecyzowanie zarzutów zawartych w osnowie skargi. Treść skargi bowiem również nie dostarczyła odpowiedzi na wskazane wątpliwości, uniemożliwiając Radzie Gminy Michałowice dokonanie oceny zarzucanych wójtowi gminy Michałowice naruszeń. Jednocześnie pouczono skarżącą o treści przepisu paragraf ósmy ustęp drugi rozporządzenia Rady Ministrów z dnia ósmego stycznia dwa tysiące drugiego roku w sprawie organizacji przyjmowania skarg i wniosków, stanowiącego, że jeśli z treści skargi lub wniosku nie można należycie ustalić ich przedmiotu, wzywa się wnoszącego skargę lub wniosek do złożenia w terminie, terminie siedmiu dni. Przepraszam, tutaj się strona zawinęła. No nie, nie służy. Już. W terminie siedmiu dni od dnia otrzymania wezwania, wyjaśnienia lub uzupełnienia z pouczeniem, że nieusunięcie tych braków spowoduje pozostawienie skargi lub wniosku bez rozpatrzenia. Skarżąca nie złożyła wyjaśnień, co zgodnie z dyspozycją wskazanego powyżej przepisu powoduje pozostawienie skargi bez rozpoznania. Na marginesie należy wskazać, że odpowiedź na wniosek z dnia trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o udzielenie informacji publicznej złożony przez Schulz Euphoenix kropka com spółka akcyjna w trybie ustawy z dnia szóstego września dwa tysiące pierwszego roku o dostępie do informacji publicznej została udzielona przez wójta gminy Michałowice w terminie.
Natomiast stosownie do postanowień artykułu dwudziestego pierwszego ustawy o dostępie do informacji publicznej, do skarg rozpatrywanych w postępowaniach o udostępnienie informacji publicznej stosuje się przepisy ustawy z dnia trzydziestego sierpnia dwa tysiące drugiego roku Prawo o postępowaniu przed sądami administracyjnymi, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja dziewięćset trzydzieści pięć ze zmianami. A zatem Rada Gminy nie jest właściwa do rozpatrywania skarg w tym zakresie. Koniec. Czy mamy jakieś pytania odnośnie tego uzasadnienia? Proszę bardzo.
Ja mam pytanie, w jakim trybie, czy też z jakiego powodu, czy też w myśl jakiego przepisu umieszczamy tutaj zapis, że na marginesie należy wskazać i tak dalej informację dotyczącą e, udzielenia informacji publicznej przez wójta e, i że to zostało dokonane w terminie.
Tutaj chodzi o to, że y, mimo tego, że y, na zadane przez nas pytanie y, skarżącemu o, z prośbą o doprecyzowanie, mimo tego y, odpowiedź na jego pierwsze pytanie została udzielona. No, dlatego jest napisane, że na, na marginesie, ponieważ on y, wysłał pytanie i, i na to pytanie dostał odpowiedź.
To znaczy ten fragment nie dotyczy czynności naszej. Nie dotyczy też żadnej czynności, którą skarżąca spółka wystosowała, żadnej czynności, którą ona podjęła w stosunku do nas, ani żadnej czynności, którą my podejmujemy w stosunku do spółki. Wydaje mi się, znaczy ja się nie będę upierała tutaj przy usunięciu tego zapisu, ale wydaje mi się, że dużo byłaby czystsza sytuacja, żeby pani wójt wyjaśniała swoje sprawy w stosunku do spółki sama, a my odpowiadamy na skargę, czy też opiniujemy skargę w takim zakresie, w jakim, w jakim to dotyczy nas. Bo rozumiem, że, że ta sprawa udzielenia informacji publicznej działa się obok tej skargi, nie była w ramach tej skargi.
No moim zdaniem jest to tło tej całej skargi, ponieważ y, skarżący skarży się na to, że zostały mu, tak jak tutaj, już sekundkę, zostały naruszone jego prawa, czyli zostały naruszone przepisy ustawy o dostępie do informacji, zostały naruszone, naruszone zasady uczciwej konkurencji przez niedopuszczenie do złożenia wniosku i skarżący twierdzi, że, jest, że był narażony na uszczerbek. I to wszystko właśnie było niejasne, dlatego mimo tego, że odpowiedź została udzielona, skarżący się skarży, a my nie wiemy tak naprawdę, o co się skarży. Dlatego, ja myślę, że dlatego to jest tutaj na, marginie, na marginesie wspomniane, że on odpowiedź jednak na, swoją, na swoje zapytanie uzyskał. Tylko że nie był, był niezadowolony z tej odpowiedzi i, i, to jest, i to jest źródło tego, tej naszej skargi.
Rozumiem, z tym, że tak jak mówię, ja nie będę się czepiać, żeby koniecznie to zmieniać, natomiast wydaje mi się, że albo my wskazujemy i jest to jakby przez nas uznane za element tej sprawy, a jeżeli nie jest uznane, to możemy o tym nie pisać, a w ogóle. Więc takie na marginesie wydaje mi się tutaj zbędne. Po prostu wskazujemy, że odpowiedź na wniosek jest tutaj załatwiony w terminie i tak dalej. I to jest wtedy sprawa jasna. Tak, bo, bo to, że to jest, to tylko tak rozmydla sytuację. Albo to jest element tej sprawy i my to wskazujemy jako rzecz istotną, albo to jest w ogóle nie dotyczące, bo jakby chodzi o precyzję, żeby tutaj też nie było takiej sytuacji, że my się zajmujemy nie swoim, bo to trochę brzmi tak, jakby byśmy się w tym akapicie zajmowali nie swoją sprawą i tłumaczyli panią wójt, która przecież ma swój aparat urzędniczy i może sobie poradzić sama. Więc to, to taka uwaga, ale ja myślę, że po, myślę, że po prostu w przyszłości możemy tutaj jeszcze bardziej się mm, skoncentrować na tym, żeby rozdzielać jednak to, co jest wójtowe, a to, co jest radne. Dziękuję.
Ja się zgadzam ogólnie z, z tym stwierdzeniem, z tym, że tu jest napisane, że na marginesie. To jest taka informacja dodatkowa, gdyby ktoś czytał to uzasadnienie, to jest jakieś objaśnienie, że, że no mimo wszystko to, rzeczywiście to nie, nie, nie wnosi nic do tego tematu. Jest to sprawa na marginesie i jako taka myślę, że powinna zostać.
Nie wiem, rozumiem, że w, jeśli dobrze pamiętam, w skardze było również uwidocznione to, że informacja publiczna nie została albo na czas przekazana, albo nie została w ogóle przekazana. Tak? Czyli my się odnosimy do pełnej skargi, to również chyba do tego, bo generalnie, generalnie jest to skarga na wójta, jak rozumiem, na działalność wójta, tak?
Tak, jest to skarga na działa, działalność wójta.
No tak, no, chodzi mi o ten margines, że on rozle... Nie, on rozle... Chodzi mi o to, że jeżeli to nie jest ta sprawa, to w ogóle nie piszemy, ale jeżeli to jest ta sprawa, to nie piszemy tego na marginesie, tylko po prostu włączamy.
Okej. Nie załapałem o co.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Głosy w dyskusji? W związku z tym, czy możemy przejść do głosowania nad tą opinią? Przepraszam, tak, jest, jest dyskusja.
To w, w końcu znosimy to na marginesie, czy zostawiamy? Czyli głosujemy taką treść, jaka jest. Okej, dobra, dziękuję.
Tak, uwaga została przyjęta i ona jest słuszna, tak żebyśmy na przyszłość się e, trochę bardziej precyzyjnie odnosili. Nie poetycko. Przejdźmy do głosowania nad opinią. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem opinii? Pięć głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Przejdźmy zatem do uchwały. Przeczytam treść uchwały. Uchwała w, w Rady Gminy Michałowice w sprawie skargi na działanie wójta gminy Michałowice. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnych, gminnym oraz zgodnie z artykułem dwieście trzydzieści osiem i artykułem dwieście dwadzieścia dziewięć punkt trzeci ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeks Postępowania Administracyjnego Rada Gminy Michałowice uchwala co następuje. Pozostawia bez rozpoznania skargę z dnia dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na działanie wójta gminy Michałowice z przyczyn określonych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy do poinformowania skarżącej o sposobie załatwienia skargi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie już przegłosowaliśmy. Czy Państwo radni są za przyjęciem uchwały w takim... A, pytanie i głos w dyskusji. Tak? Opinię.
Ja uważam, że to głosowanie, które już było, to było y, o tym, że pozostawiamy tą skargę bez rozpatrzenia i już dalszego głosowania nie potrzeba, bo dostaliśmy projekt, w którym e, jest konkluzja, pozostawiamy skargę bez rozpatrzenia, a do tego dostaliśmy uzasadnienie. Więc to, co mieliśmy zrobić, już zrobiliśmy i drugi raz nie ma potrzeby głosowania.
Wobec wyczerpania projektu, porządku naszej komisji, pytania o sprawy wniesione. Czy mamy jakieś sprawy wniesione? Porządkowe. Nie mamy. Dziękuję. W takim razie zamykam posiedzenie Komisji Skarg.